Cześć! Dzisiaj zabieramy Was znowu do Puszczy Kampinoskiej i poszukamy sobie opuszczonych gospodarstw, a konkretnie zaczynamy od wsi Grabina. Ona jest częściowo zamieszkana, ale dalej powinny być już jakieś opuszczone pozostałości puszczy. Zapraszamy. Tu coś było widać i już tutaj idziemy. Zdaje się jakieś zabudowania. Jest piwnica. Obejrzymy ją sobie. Jakiś opuszczony budynek gospodarczy. Tu też Rafał go nagrywa. Coś ciekawego? Co?
Nic ciekawego.
Nic ciekawego?
No nie wiedziałem, co mam powiedzieć, no. To powiem. Ciekawe.
Średnio się ten budynek prezentuje pod względem atrakcyjności. Tu jakieś fundamenty, schody, fundament. No niewątpliwie tu stał dom. Także tutaj znaleźliśmy jedno gospodarstwo. Idziemy do samochodów, jedziemy dalej. No i długo nie szukaliśmy. Domek, gospodarstwo. Idziemy.
XC90.
Samochodzik. I jeszcze jeden. I następny. I jeszcze jedna chałupka. No, fajne, fajne.
To nawet światło było w tym kiblu.
Mhm.
I cięcie i
Tu coś jest, zdaje się jakieś fundamenty. Jeszcze tam piwnicę widziałem. Ruszyliśmy na wieś Korfowe, ale szlak jest praktycznie nieprzejezdny, samo błoto, więc teraz daję na wstecznym z powrotem do Grabiny i tam pokombinujemy, spróbujemy może jakoś od drugiej strony się dostać do Korfowego.
Dobra, wiem, gdzie jesteśmy.
Z uwagi na stan dróg zajechaliśmy sobie do Korfowego z drugiej strony i tutaj już mamy jakąś chałupę. Wchodzimy.
Weź, proszę cię, już ten... Nie rób z siebie, za przeproszeniem, debila.
Opłakany stan. Wszystko się wali. Jakiś stół. Kolejny, tam chyba była kuchnia węglowa, tak, palenisko. Co tam masz?
Co? Zawalone. Sufitu nie ma. Podłoga... Uważaj. Podłoga zgniła. Wszystko gnije, śmieci same.
Śmieci.
Jaki ładny stolik.
No.
I masło roślinne.
Mhm.
To nawet tam nawet zachowały się wiszące ubrania.
Tutaj też coś jest. Pusto.
Z tej strony tak wygląda. Dobra, jedziemy dalej.
Zobaczę, co tam w środku.
Fajny domek, fajnie zachowany. Zobaczymy sobie teraz, co jest na podwórku. Tak wygląda podwórko. A co jest z drugiej strony domku? Dobrze, dobrze, słuchajcie, znajdę jakiś sposób, żeby wejść do środka, bo drzwi są zamknięte na kłódkę. Jesteśmy w środku. Tu mamy pozostałość po kuchni węglowej. Tu chyba takie jakieś gospodarcze pomieszczenie, jakiś stołek. Fajne drzwi takie niebieskie. Pusty pokój. Tu mamy jakieś obrazki na ścianach. Pan Jezus. To chyba był jakiś były właściciel. A tutaj pamiątka pierwszej komunii. Krzyżyk na ścianie. Dobrze, opuszczamy tą chałupkę.
I tutaj nasza wyprawa dobiega końca.
Pozdrawia Was zespół Go Urbex.
Oraz odkrywcy tajemnic Urbex Historia. Zasubskrybujcie nasze kanały oraz zajrzyjcie, co jest w opisie tego filmu.
Wszystkiego dobrego. Cześć!
Cześć!